Aby zapewnić Państwu kompleksowe uregulowanie obowiązków przetwarzania danych osobowych w firmie lub jednostce organizacyjnej, rekomendujemy kompleksowy zestaw dokumentów do wdrożenia z instrukcją rejestracji zbioru do GIODO oraz materiałami szkoleniowymi. Spełnią Państwo wszystkie obowiązki związane z ochroną danych w podmiocie wraz z rejestracją zbiorów do GIODO. W cenie zamówienia zapewniamy nielimitowane wsparcie prawnika w razie wszelkich wątpliwości związanych z wdrożeniem dokumentacji oraz rejestracją do GIODO. Co zawiera dokumentacja? W materiałach szkoleniowych dokumentacji RBDO znajdą Państwo poradnik Ochrona danych osobowych pod kontrolą, omawiający obowiązujące przepisy ochrony danych osobowych w Polsce, Kompendium Ochrona danych osobowych od 2015 roku z elementami podsumowującymi najważniejsze elementy systemu przetwarzania danych, jak również nowość opracowanie rozporządzenia Unii Europejskiej z dnia 27 kwietnia 2016 roku, które wkrótce zacznie obowiązywać w Polsce. W ramach dokumentacji przetwarzania danych osobowych RBDO otrzymają Państwo zestaw precyzyjnie opracowanych dokumentów, takich jak polityka bezpieczeństwa z załącznikami, instrukcja zarządzania systemem informatycznym z załącznikami, umowa powierzenia przetwarzania danych i polityka prywatności. Dokumentacja RBDO w wersji rozszerzonej zawiera instrukcję zgłoszenia zbioru do GIODO ze wsparciem prawnym. Pozwala ona na zgłoszenie zbioru do GIODO poprzez wypełnienie odpowiednich formularzy rejestracyjnych. Zapewniamy wsparcie prawne w przypadku wszelkich wątpliwości podczas procesu rejestracji do GIODO. Dokumentacja RBDO w wersji rozszerzonej zawiera także aplikację AODO do zarządzania dokumentacją i systemem ochrony danych osobowych. Wszystkie przedstawione pozycje zamówią Państwo w cenie 149 zł netto. Zestaw dokumentów z instrukcjami i wsparciem prawnika pozwoli Państwu spełnić wszystkie obowiązki związane z ochroną danych. Zamówienia można złożyć na stronie sklepu rbdo.pl/sklep lub pod mailem biuro@rbdo.pl. Telefon 22 487 86 70. Zapraszamy do współpracy. Szanowni Państwo, w niniejszej prezentacji przedstawimy obowiązujące przepisy w zakresie ochrony danych osobowych w Polsce. Kluczowe akty prawne, które regulują niniejszą sferę, to Ustawa o ochronie danych osobowych oraz rozporządzenie do artykułu 39a niniejszej ustawy. Po nowelizacji przepisów z 2015 roku doszły rozporządzenia w sprawie trybu i sposobu realizacji zadań administratora bezpieczeństwa informacji, o ile dany podmiot powołał to stanowisko w ramach swojej struktury. Z dniem 27 kwietnia 2016 roku weszło w życie rozporządzenie Parlamentu Europejskiego w zakresie ochrony danych osobowych w krajach członkowskich. Zacznie być stosowane po dwuletnim okresie vacatio legis, czyli od maja 2018 roku.
Ustawa o ochronie danych osobowych funkcjonuje już od 1998 roku. Zawiera regulację obowiązków administratorów danych oraz prawa przysługujące osobom, których dane są przetwarzane. Określa także ramy funkcjonowania GIODO, Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych. W definicjach zawartych w ustawie znajdziemy m.in. administratora danych osobowych, czyli organ, jednostkę organizacyjną, podmiot lub osobę, która decyduje o celach i środkach przetwarzania danych. ABI, czyli administrator bezpieczeństwa informacji, to osoba wyznaczona przez administratora danych jako osobę nadzorującą prawidłowość przetwarzania danych osobowych. Zbiór danych to każdy posiadający strukturę zestaw danych o charakterze osobowym. Przetwarzanie danych to jakiekolwiek operacje wykonywane na danych osobowych, takie jak zbieranie, utrwalanie, przechowywanie, opracowywanie, zmienianie, udostępnianie i usuwanie, a zwłaszcza te, które wykonuje się w systemach informatycznych. Czym są dane osobowe? Zgodnie z artykułem 6 ust. 1 ustawy o ochronie danych osobowych za dane osobowe uważa się wszelkie informacje dotyczące zidentyfikowanej lub możliwej do zidentyfikowania osoby fizycznej. Przykładowo dane osobowe to chociażby dane pracowników, bez względu na formę zatrudnienia, dane klientów, nawet jeżeli ich zakres ogranicza się do numerów telefonów czy adresów e-mail, dane pacjentów, uczniów, czytelników czytelni, klientów wypożyczalni, gości hotelu. Wszelkie inne dane przetwarzane w związku z działalnością zarobkową lub zawodową należy uznać za dane osobowe. Zatem jeśli firma przechowuje jakiekolwiek dane związane z działalnością gospodarczą, podlega pod przepisy ustawy o ochronie danych osobowych. Szczególną kategorią danych są dane wrażliwe. Są one określone w katalogu zamkniętym artykułu 27 ustawy. Należą do nich dane o pochodzeniu rasowym lub etnicznym, poglądach politycznych, przekonaniach religijnych lub filozoficznych, dane o przynależności wyznaniowej, partyjnej lub związkowej, dane o stanie zdrowia, kodzie genetycznym, nałogach lub życiu seksualnym, dotyczące skazań, orzeczeń o ukaraniu i mandatów karnych, a także innych orzeczeń wydanych w postępowaniu sądowym lub administracyjnym. Zasadą jest zakaz przetwarzania wyżej wymienionych kategorii danych, chyba że spełniona jest którakolwiek z przesłanek określonych w artykule 27 ust. 2 ustawy. Szczególnie dotyczy to pisemnej zgody na przetwarzanie danych osoby, której dane dotyczą, np. do celów leczenia medycznego, czy z tytułu przynależności do związku wyznaniowego lub innej organizacji, a także w zakresie postępowań sądowych i administracyjnych.
Jeśli firma lub jednostka organizacyjna stwierdzi przetwarzanie danych osobowych, ma do wykonania podstawowe obowiązki. Przede wszystkim wdrożenie wewnętrznej dokumentacji przetwarzania danych. Każda firma lub jednostka organizacyjna, która przetwarza dane osobowe choćby jednego pracownika, klienta czy ucznia, jest zobowiązana do wdrożenia i zastosowania wewnętrznej dokumentacji przetwarzania danych osobowych. Szczególnie dokumentów takich jak polityka bezpieczeństwa z załącznikami, instrukcja zarządzania systemem informatycznym czy ewidencji osób upoważnionych. Dodatkowo administrator danych musi zweryfikować obowiązek zgłoszenia zbiorów danych do GIODO i w danym przypadku dokonać odpowiedniej czynności zgłoszenia do rejestru albo samych zbiorów, albo administratora bezpieczeństwa informacji. Omówienie zbiorów podlegających zgłoszeniu oraz warianty rejestracji zbiorów lub ABI do GIODO omówimy w dalszej części prezentacji. Tymczasem zerknijmy na przepisy dotyczące dokumentacji przetwarzania danych osobowych. Formalne wymagania dokumentacji przetwarzania danych osobowych określa rozporządzenie z 29 kwietnia 2004 roku. Ustala one formalne wymagania, jakie spełnić muszą polityka bezpieczeństwa, instrukcja zarządzania systemem informatycznym, ewidencja osób upoważnionych. Określa także wymagania w zakresie warunków, jakie musi spełniać chociażby hasło do systemu, w którym przetwarzane są dane osobowe w zależności od przyjętego poziomu bezpieczeństwa. I tak poziomy bezpieczeństwa opisane w rozporządzeniu to poziom podstawowy, poziom podwyższony oraz poziom wysoki. Tak naprawdę poziom wysoki stosuje się, gdy przynajmniej jedno urządzenie systemu informatycznego służące do przetwarzania danych osobowych jest połączone z siecią publiczną. Także jeżeli firma ma dostęp do internetu i przetwarza dane osobowe chociażby za pomocą adresu e-mail, podchodzi pod poziom wysoki zabezpieczeń, co zobowiązuje tak naprawdę do stosowania odpowiednich haseł zabezpieczających z małymi i wielkimi literami oraz cyframi lub znakami specjalnymi oraz zmiennością haseł nie rzadziej niż co 30 dni. Rozporządzenie do artykułu 39a ustawy określa przede wszystkim formalne wymagania dokumentacji przetwarzania danych. Kluczowy element dokumentacji to polityka bezpieczeństwa. Powinna zawierać w szczególności wykaz budynków, pomieszczeń lub części pomieszczeń tworzących obszar, w którym przetwarzane są dane osobowe. Wykaz zbiorów danych osobowych wraz ze wskazaniem programów zastosowanych do przetwarzania tych danych. Opis struktury zbiorów danych wskazujący zawartość poszczególnych pól informacyjnych i powiązania między nimi. Sposób przepływu danych pomiędzy poszczególnymi systemami. Określenie środków technicznych i organizacyjnych niezbędnych dla zapewnienia poufności, integralności i rozliczalności przetwarzanych danych.
Kolejny dokument określony w rozporządzeniu to Instrukcja zarządzania systemem informatycznym. Powinna zawierać w szczególności procedury nadawania uprawnień do przetwarzania danych i rejestrowania tych uprawnień w systemie informatycznym oraz wskazanie osoby odpowiedzialnej za te czynności. Stosowane metody i środki uwierzytelniania oraz procedury związane z ich zarządzaniem i użytkowaniem. Procedury rozpoczęcia, zawieszenia i zakończenia pracy przeznaczone dla użytkowników systemu. Procedury tworzenia kopii zapasowych zbiorów danych oraz programów i narzędzi programowych służących do ich przetwarzania. Instrukcja powinna określać także sposób, miejsce i okres przechowywania elektronicznych nośników informacji zawierających dane osobowe, kopii zapasowych, określać sposób zabezpieczania systemu informatycznego przed działalnością oprogramowania nieprzyjaznego oraz sposób realizacji tych wymogów, jak również określać procedury wykonywania przeglądów i konserwacji systemów oraz nośników informacji służących do przetwarzania danych. Kolejny dokument określony w rozporządzeniu to ewidencja osób upoważnionych. Jej prowadzenie wynika z artykułu 39 ust. 1, gdzie czytamy: administrator danych prowadzi ewidencję osób upoważnionych do ich przetwarzania, która powinna zawierać imię i nazwisko osoby upoważnionej, datę nadania i ustania oraz zakres upoważnienia do przetwarzania danych osobowych, identyfikator, jeżeli dane są przetwarzane w systemie informatycznym. Ważny dokument to również umowa powierzenia przetwarzania danych. Przewiduje możliwość powierzenia przetwarzania przez administratora danych w drodze pisemnej umowy podmiotowi zewnętrznemu. Warunki, jakie musi spełniać umowa powierzenia przetwarzania danych, to pisemność, określenie celu powierzenia czy określenie zakresu powierzenia. Przykładowo, w wyniku zawarcia umowy powierzenia administrator danych, firma będąca klientem biura rachunkowego lub doradcy podatkowego przekazuje w określonym celu, czyli prowadzenia rozliczeń sprawozdawczości finansowej w określonym zakresie, np. imion, nazwisk, adresów, numerów rachunków bankowych, dane z określonego zbioru danych, klientów lub pracowników podmiotowi przetwarzającemu, czyli biurowi rachunkowemu, który na tej podstawie staje się odpowiedzialny tak jak administrator danych, nie stając się jednak administratorem danych. Ustawa o ochronie danych osobowych przewiduje surowe sankcje administracyjne oraz karne za uchybienia w przetwarzaniu danych osobowych. W przypadku sankcji administracyjnych należy rozróżnić możliwość wydania przez GIODO decyzji zakazującej przetwarzania danych, co w praktyce może wiązać się z brakiem możliwości prowadzenia działalności gospodarczej. Na odrębnych zasadach jako grzywnę przymuszającą za niewykonanie decyzji GIODO może nałożyć karę finansową w wysokości dla osób prawnych do 50 tysięcy złotych za każde uchybienie, ale nie więcej niż 200 tysięcy złotych w jednym postępowaniu egzekucyjnym oraz dla osób fizycznych do 10 tysięcy złotych za każde uchybienie, ale nie więcej niż 50 tysięcy złotych w jednym postępowaniu egzekucyjnym.
Grzywny przymuszające nakładane są przez GIODO w trybie ustawy o postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Mogą być nałożone dopiero w sytuacji, gdy administrator danych zignoruje wcześniej wydaną decyzję wzywającą do usunięcia określonych naruszeń. Sankcje karne określone zostały w artykułach od 49 do 54a rozdziału 8 ustawy. Zgodnie z treścią artykułu 49, kto przetwarza w zbiorze dane osobowe, choć ich przetwarzanie nie jest dopuszczalne albo do których przetwarzania nie jest uprawniony, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. W przypadku braku rejestracji do GIODO, kto będąc do tego obowiązany nie zgłasza do rejestracji zbioru danych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. W decyzjach administracyjnych GIODO pojawiają się takie przypadki uchybień jak na przykład w pomieszczeniach, w których przyjmowani są klienci, w segregatorach na otwartych regałach przechowywane są dokumenty zawierające dane osobowe, faktury VAT, potwierdzenia dokonania transakcji. W decyzji GIODO uznał powyższą praktykę za naruszenie ustawy o ochronie danych osobowych. Jako sposób usunięcia uchybienia wskazano wykonanie oraz montaż drzwiczek z zamknięciem. W pomieszczeniach, w których przyjmowani są klienci, dokumentacja zawierająca dane osobowe została odpowiednio zabezpieczona przed dostępem osób nieupoważnionych i obecnie przechowywana jest w zamykanych na klucz meblach biurowych. W decyzji innej GIODO uznano za naruszenie brak ewidencjonowania kontrolowania dostępu do gabloty z kluczami do pomieszczeń oraz mebli, w których przechowywane były dokumenty zawierające dane osobowe przez pracowników. Według innej decyzji GIODO stwierdzono naruszenie polegające na braku możliwości odnotowania pierwszej daty wprowadzenia danych osobowych w systemie informatycznym. Rozwiązaniem było wprowadzenie dwóch kolumn daty wprowadzenia oraz osoby wprowadzającej do pliku Excel. Jak widać, decyzje pokontrolne GIODO w zakresie przetwarzania danych osobowych są bardzo szczegółowe. Natomiast pierwszym elementem podlegającym weryfikacji podczas kontroli jest właśnie sprawdzenie dokumentacji przetwarzania danych osobowych. Dokumentacja powinna być przechowywana w wydrukowanej wersji z podpisami administratora danych oraz wyznaczonych osób upoważnionych. Kolejny ważny punkt to też weryfikacja obowiązku rejestracji zbiorów lub ABI do GIODO, który należy spełnić w przypadku przetwarzania danych osobowych podlegających zgłoszeniu do GIODO. Jakie kategorie zbiorów danych podlegają pod obowiązek zgłoszenia do GIODO? Co do zasady, każdy zbiór danych osobowych trzeba zgłosić do rejestru prowadzonego przez GIODO, chyba że w danym przypadku zachodzi którakolwiek z podstaw do zwolnienia z tego obowiązku określona w artykule 43 ustawy, czyli konkretne kategorie danych są zwolnione z obowiązku zgłoszenia do rejestru GIODO. I tak zgodnie z treścią przywołanego artykułu Z obowiązku rejestracji zbiorów do GIODO są zwolnieni administratorzy zbiorów danych zawierających informacje niejawne, przetwarzanych przez właściwe organy dla potrzeb postępowania sądowego, dotyczące osób należących do Kościoła lub innego związku wyznaniowego, przetwarzanych wyłącznie w celu wystawienia faktury, rachunku lub prowadzenia sprawozdawczości finansowej. Ten punkt dotyczy szczególnie biur księgowo-rachunkowych. Z obowiązku rejestracji zbiorów do GIODO są zwolnieni administratorzy zbiorów danych powszechnie dostępnych, przetwarzanych w zakresie drobnych bieżących spraw życia codziennego, przetwarzanych w zbiorach, które nie są prowadzone z wykorzystaniem systemów informatycznych, jeżeli nie są to dane wrażliwe, przetwarzanych w związku z zatrudnieniem u nich, świadczeniem im usług na podstawie umów cywilnoprawnych, a także dotyczących osób u nich zrzeszonych lub uczących się, dotyczących osób korzystających z ich usług medycznych, obsługi notarialnej, adwokackiej, radcy prawnego, rzecznika patentowego, doradcy podatkowego lub biegłego rewidenta. Dodatkowo, o ile nie przetwarza się danych wrażliwych, nie trzeba zgłaszać zbiorów danych do GIODO, jeżeli wyznaczyło się i zarejestrowało administratora bezpieczeństwa informacji. Jakie zbiory danych są zwolnione z obowiązku rejestracji do GIODO w praktyce? Są to m.in. dane osobowe pracowników w dowolnej formie zatrudnienia, dane przetwarzane wyłącznie w celu wystawienia faktury, rachunku lub prowadzenia sprawozdawczości finansowej, dane członków zrzeszonych, stowarzyszeń i spółdzielni, oprócz kilku kategorii zbiorów, jak na przykład rejestry korespondencji czy dane beneficjentów, nie podlegają pod obowiązek zgłoszenia do GIODO. Dane osób uczących się u administratora danych oraz dane osób związanych z usługami medycznymi, notarialnymi, radcy prawnego, biegłego rewidenta, związku wyznaniowego nie podlegają pod obowiązek zgłoszenia do rejestru GIODO. Jakie kategorie zbiorów danych podlegają zatem pod obowiązek zgłoszenia do rejestru prowadzonego przez GIODO? Są to m.in. zbiory danych klientów, dane korespondencyjne klientów, rezerwacje imienne usług, rejestry korespondencji szkół, firm, jednostek organizacyjnych, dane typu newsletter, zbiory konkursowe, zbiory wysyłkowe towarów, dane reklamacyjne, rejestry uczniów spoza danej placówki, uczestnicy konkursów międzyszkolnych, zbiór danych czytelników czytelni, listy akcjonariuszy, księgi gości, księgi meldunkowe, wszelkie inne dane osobowe niepodlegające zwolnieniu.
Jeśli stwierdzą Państwo przetwarzanie kategorii zbiorów danych podlegających pod obowiązek rejestracji do GIODO w swojej firmie lub jednostce organizacyjnej, należy jak najszybciej dokonać odpowiednich czynności zgłoszeniowych, ponieważ legalność przetwarzania zbiorów danych zwykłych, jak np. dane klientów czy rejestry korespondencji, następuje z chwilą zgłoszenia do GIODO. W przypadku zbiorów danych wrażliwych dopiero z chwilą dokonania wpisu zgłoszonego zbioru do rejestru GIODO, co może potrwać nawet do 6 miesięcy. Uwaga! Zgodnie z artykułem 53 ustawy o ochronie danych osobowych, kto będąc do tego obowiązany nie zgłasza do rejestracji zbioru danych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Jakie warianty rejestracji dopuszcza ustawa? Otóż zgodnie z nowelizacją ustawy o ochronie danych obowiązującej od 1 stycznia 2015 roku administrator danych przetwarzający zbiory podlegające zgłoszeniu do GIODO może dokonać wyboru rejestracji zbiorów do GIODO lub wyznaczenie i zgłoszenie administratora bezpieczeństwa informacji do GIODO.